Została już tylko czwórka. Tracicie teren, ruchy!
Chłop ci teraz zabił, ty. <laughs> No, na szczęście 80% cheaterów to idioci są, widzowie.
Idę tutaj.
<laughs> Nie wiem, jeszcze gry nie wygrał. Jakiś kamper go zabił. Boże, co to jest za gra? Widzowie, zapraszam do subskrypcji, do followowania kanału, widzowie. Jeżeli macie ochotę, zapraszam. Będzie mi bardzo miło. Tutaj są moje socjale. Streamuję na Twitchu, jak ten. Jak ma ktoś ochotę i Twitcha, to możesz followka zostawić na Twitchu. Lecą? Nikt nie leci. Leci! Ej! On już tu jest w środku. No nie gadaj. Co ty do mnie mówisz?
Cele w obszarze działań, załatwić ich.
Hop. What the shit? I must stop. Te. Boż.
To nie szkolenie, tylko gułag. Trzeba walczyć, by zasłużyć sobie na powrót.
Nie musisz umieć grać, wystarczy, że masz kontroler. Ciekawe. Kolejny padowiec? O kurde, chyba tak. Nie masz szans. Nie masz szans, mordo. Gdzie on jest? No kurde, nie da się nic, nie da się nic zrobić. Nie da się nic zrobić. Tu jest. Ile masz ammo jeszcze?
Tyle w tym temacie.
Haha!
Czekaj na zasłużony powrót do służby.
Idź, gościu, poćwicz. Kurde. Random jakiś na flagę poleciał, ty czaisz? A, trzymajcie mnie. Te trzy przed chwilą? Ładnie, kapibara. Flagę ktoś zabrał. Fuck, ktoś tu jest. Ja. Już twierdza tu jest szara. Tu jest flaga jakaś jeszcze jedna. Idziemy tu.
Kurde, byłem pewny, że jak odpalę streama dzisiaj w sobotę o 6 rano, to nikogo nie będzie. A dużo osób jest, powiem wam szczerze. Striker. Idziemy zadanie zrobić.
Te dane pokażą, jak przemieścić się gaz.
O, blisko.
Dostarczcie je do stacji łączności oznaczonej na mapie taktycznej, to odszyfrujemy, zanim będzie za późno.
Idziemy na górę. Siemano, Łukasz. Sobota 7 rano, nie? Bez kitu. Sobota 7 rano. Ja walę streama, na TikToku jest chłopie 100 osób, nie? Czaisz? I nikt nie zostawia obserwacji. To mnie zastanawia właśnie. Fifi, dziękuję bardzo. 5000 wbijamy, widzowie, obserwacji na TikToku. Możecie pomóc, tylko musicie zaobserwować kanał.
Jest dobra łączność. Pilnować obszaru do zakończenia transferu.
Tyż mulo. Tyż mulo. <laughs> Co jest? Co ty masz za nick? 5115, dziękuję. 5115, dzięki. Śliwak, dziękuję bardzo. Dobra, idziemy po loady.
Dane przesłane. Informacje o ruchu gazu macie na mapie taktycznej.
Pytanie, który sklep robimy? Boż, który sklep robimy? Loady będzie za 15 sekund. Czekamy na loady, widzowie. Nie chcę lecieć na sklep, bo jestem pewny, że ktoś tu siedzi i kampi. Albo tu, na żurawiu. Czekam na loady. 2 sekundy, jedna. O, blisko.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
1, 2. 1 loady. Alright. Poszedłem do tego. Poszedłbym do...
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ciekawe sobie pozbieram, ok. O, tu akurat load jeszcze było, ty czaisz? What? Tego typu? Ale jaja. Ty, odpalę tą wieżę tutaj, może coś tu się będzie działo. Siemano. Ej, to ty cypis, cypis? Tak, tak, no, to ja, to ja. Siema. Jutro też live? Codziennie są live'y, ale w godzinach porannych, 7, 8, start. Nie ma nikogo.
Sojuszniczy BSP przeczesuje teren.
No way. No way. Idziemy do strefy. Idziemy do strefy, tam, w miasto. Baja, już uciekasz? Okej. To jest druga linka. Tą linką pójdziemy gdzieś w miasto, w środek. Gdzieś tu może?
Zbliża się chmura gazu.
Pokampimy troszkę dzisiaj.
Pokampimy troszkę dzisiaj. Kto mi zabroni? O! Biją się tutaj. O boż, ale się biją. Tu se posnajpimy. Pomożemy im się tutaj powybijać. Troszeczkę, tu gość jest. Aha, okej. W środku jest. Na dole czy na górze? Wchodzi. Chodź. Gdzie on jest? Pierdolę, on jakimś dronem lata. Trzymaj mnie. Aha. 33 level.
Dziś wróg wydarł nam zwycięstwo, ale jeszcze mu odpłacimy.
What? On tutaj był. A pierdolę. Wow. To za gra, masz w opisie live'a. Co to kurwa jest za gameplay? Ale on odpalony jest chyba, ty. Wow. Co? On jest odjebany, okej. Elo. Teraz go nie będzie, widzowie. 32 level. <laughs> On jest odjebany, on jest. Zaraz bana dostanie. Zaraz go nie będzie. On odjebany jest, on ma moloka. I gra na myszce. To nie jest pata myszka. Patrz. On jest odjebany, widzowie. On jest tak odwalony. Czemu jeszcze nie wyrzuciło go z gry? Czemu go z gry jeszcze nie wyrzuciło? Pa. On przy ścianę ludzi widzi, widzisz? <clears throat> Gostek, dziękuję za obserwację.
Zbliża się chmura gazu, bezpieczna strefa przeniesiona.
Co ty robisz? Ale miałem pecha z tym dronem. Ja pierdzielę. Dramat. <clears throat> Co jest? Czemu on jeszcze nie wyszedł z gry? Halo, co ja muszę zrobić, żeby on wyszedł z gry?
Activision? Halo? Jak dla mnie on jest odjebany, ale czemu on jeszcze bana nie dostał? Halo? Activision?
Zbliża się do was chmura gazu.
Chociaż go z gry wyrzuci. Oni dalej myślą, nie? <clears throat> A to nie jest konsola, to jest myszka. On na myszce gra. Zobacz, jak on strzela, stary. Ciekawe. Co ty robisz? Skąd ty wiesz, że ktoś tam jest? A to nie jest jego UAV. On odpalił UAV? Nie. Nie odpalił UAV. Co ty robisz? Halo? Że on przez chłopie ścianę kurwa ludzi widzi. 32 poziom, halo? Nie go wyrzuci, błagam. Kurwa, trzymajcie mnie, weźcie, wyrzućcie go z gry. On przez ścianę ludzi widzi, stary. Miał linką na dach wjechać i nie wjechał, bo chłop tam był, a ja nawet go nie widziałem, ale on go widział. Ciekawe jak UAV nie było. On jest odjebany mu patrz. Przez ścianę mu lokuje ludzi, no kurwa, wyjebcie go. On przez ścianę ludzi widzi. Czemu go nikt nie reportuje? Halo? Patrz, on przez ścianę go kurwa przez ścianę widzi, nie? Odpał jebany. Odpał to jest. Chłopie, no zobacz, jak mu celownik przez ścianę przeskakuje.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Halo? Czy wy rozumiecie, że przez ścianę on ludzi widzi, czy wy nie rozumiecie tego?
Zakupy w locie.
Nie.
Drony rozmieszczają dodatkowe stacje zaopatrzeniowe w okolicy.
Sorry, nic nie mogę zrobić. Nic nie mogę zrobić, to jest odpał.
On ani jednego jej nie rzucił. Jest ich pełno i co? No ja zazwyczaj banuję takich ludzi, ich wywala z gry albo bana dostają, ale tego się nie da zreportować. A są takie cheaty, że nawet Activision nie widzi tych anty-cheatów. Bo to są mega drogie cheaty. Masz takiego cheata, że anty-cheat nie wykrywa, że cheatujesz, cześć? Lepszy? On jest lepszy? Dużo osób jest lepszych ode mnie, ale on, ten gościu przez ścianę widzi ludzi. Zobacz. Widzisz, co on robi? Czy ty nie ogarniasz? Patrz.
Nadlatuje chmura gazu.
Na 200 metrów on chłopa widzi. Nie wiem. Widzisz? No tego nie zwrócił na niego uwagi już. Spokojnie, ale on go zabije. Nie no, przysięgam. Siemano. <laughs> Dziękuję za obserwację. Nie no, to jest... Zobacz. Błagam, zawieźcie mnie stąd.
Dron z bombą aktywny!
Co to jest? Nic mu nie mogę zrobić, sorry. Nie powinno go być w tej grze. Nie powinien zabijać tych ludzi wszystkich, którzy nie cheatują. On nie dostanie, stary, on nie wyrzuci go, nie ma szans.
Potrzebny zwiat!
Jak on nie cheatuje, to ja kończę ze streamowaniem, widzowie. Jak on nie cheatuje, to ja oddaję widzowi kompa za 30 tysięcy za darmo. Tylko adres mi dasz, dobra? Giveawaya zrobimy. Widzowie, zapraszam do obserwacji, 60 osób na TikToku, jak ktoś jest nowy. Odpała oglądamy jak coś. Na 95% uważam, że to jest odpaleniec. On przez ścianę ludzi widzi. Aż tak nie ma dźwięków dobrych w tej grze, żeby przez ścianę ludzi słyszeć. Patrz.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Siema Balzos. Gra sobie na luzie typ, ale najlepsze jest to, że ja mu dałem chyba z 40 reportów i on nawet, chłopie, patrz. To nic nie zmienia.
Może go wyrzuci zaraz.
Oznaczam uzbrojenie.
Na YouTube'a dam, wstawię filmik, może ktoś go zbanuje, zreportuje go. Może ktoś zobaczy, co tu się dzieje. Chłopie, on ma 30 poziom, nie? A na chilleczku sobie chłopie 10 killi robi. Czyżby drugie konto, bo tam to zostało zbanowane? Ciekawe, ciekawe. Interesujące, widzowie. Zapraszam do obserwacji, jak ktoś jest nowy.
Zbliża się gaz.
Do tapowania, do wysyłania prezentów, jakiejś kawy może. Może suba jakiegoś ktoś wyśle. 15 zł, najtańszy sub na całym TikToku jest na kanale tutaj. Zobacz. On widzi wszystkich, chłopie. On tu wszystkich widzi. Patrz. Wszystkie 11 osób on widzi na mapie. Dziękuję. MS Carp. Ale nie dostanie, nie dostanie bana.
Jeszcze dziesiątka. Walczyć dalej.
Czy ty rozumiesz, że on podczas całej swojej gry nie zmisował ani jednej kulki? Cześć, bazę? Że on ani jednej kulki nie zmisował? Tak nie grają normalni ludzie, widzowie, normalnie. Dobry wzrok ma i to było normalne, okej. <clears throat> A, i swoje bronie w ogóle z ziemi ma. Właśnie, to na to nie zwróciłem uwagi, ty.
Potrzebny zwiat!
Na to nie zwróciłem uwagi w ogóle, że on bronię z ziemi ma. Bez kitu. Ty. <clears throat> A Rafał na TikToku twierdzi, że jest czysty, że normalnie gra. Okej. Zobacz, to jest też normalne? To też jest normalne?
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Błagam, on nie powinien być w tym meczu. Nic to nie da, że go zgłoszę. Nic to nie da, sorry. On wygra tą grę na bank. Patrz. Dziwi się, że do niego nie strzelał. No czemu?
Została już tylko czwórka. Tracicie teren, ruchy!
Chłop ci teraz zabił, ty. <laughs> No, na szczęście 80% cheaterów to idioci są, widzowie.
Idę tutaj.
<laughs> Nie wiem, jeszcze gry nie wygrał. Jakiś kamper go zabił. Boże, co to jest za gra? Widzowie, zapraszam do subskrypcji, do followowania kanału, widzowie. Jeżeli macie ochotę, zapraszam. Będzie mi bardzo miło. Tutaj są moje socjale. Streamuję na Twitchu jak ten. Jak ma ktoś ochotę i Twitcha, to możesz followka zostawić na Twitchu. Camper go zabił. No ten to chyba na konsoli gra, widzowie.
Ale będzie materiał dzisiaj dobry. Oglądamy grę cheatera i komentarze, ale on jest czysty.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
On nie cheatuje.
Ruszam.
Zabił cię to już cheater? <laughs> Ojejku. Jest takie piękne, ta gra jest taka piękna. Ta, ja do końca go oglądamy, do końca, do końca. Jarysze? Jezu, kochany. Czemu tak piszesz? Czemu tak piszesz?
Zbliża się chmura gazu.
Jeszcze masz w niku datę śmierci papieża. Nie, ty chyba z 10 lat masz, nie, gościu? No nie wygra tej gry. Chociaż ma maskę? Nie. Co? Co on robi? Smoka? Smoka se daj, co ty robisz? Bez smoka na openie, tak o, pyk, pyk? Mhm. Aha. Okej. Co tu się dzieje? Czemu go auto nie przyjechało? What the shit?
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Auto zniszcz, opony mu przebij. Co ty robisz? On cię zaraz przyjedzie tym autem.
Zbliża się do was chmura gazu.
Auto mu zniszcz. 1 na 1. Gościu w aucie jest. Wygrał grę. Boż, trzymajcie mnie. Co tu się dzieje? Niesamowite to jest. Siema Golfik. Siema święty. Masakra.
Do wszystkich drużyn ekstrakcja w drodze. Przypnijcie się i czekajcie.
Piękne lobby, widzowie. Ta gierka ogólnie jest super.
Zaraz was porwie. Nieźle.
Dziękuję za obserwację, Popson. Zapraszam do subskrypcji. Nie wiem, dzwonka możesz jakiegoś zostawić. Komentarz jakiś widzu. Yeah.